Navitel E siedemset siedemdziesiąt siedem Truck to zaawansowana nawigacja przeznaczona dla kierowców samochodów ciężarowych, oparta na szybkim i niezawodnym systemie operacyjnym Linux. Wygodny montaż umożliwia uchwyt z przyssawką przyczepiany do przedniej szyby pojazdu. Posiada on możliwość szybkiego odczepienia i zabrania nawigacji ze sobą. Urządzenie wyposażone jest w siedmiocalowy ekran dotykowy. Dodatkowo z tyłu znajduje się wysuwany rysik, który gwarantuje precyzyjną obsługę. Osłona przeciwsłoneczna zapewnia dobrą widoczność ekranu nawet w jasne, słoneczne dni. Ponadto w nocy zapobiega ona odbijaniu się ekranu na przedniej szybie, co zwiększa bezpieczeństwo podczas jazdy. Fabrycznie zainstalowane mapy dostępne są w trybie offline. Obejmują one trasy aż czterdziestu siedmiu państw, dzięki czemu z łatwością możemy poruszać się nie tylko po terenie Polski, ale także za granicą. Istnieje również możliwość zakupu i instalacji dodatkowych map za pośrednictwem programu Navitel Navigator Update Center dostępnego na komputery. Aby trasy były zawsze aktualne, zapewniona jest także darmowa, dożywotnia aktualizacja map. Aktualizacje wydawane są średnio cztery razy do roku. Oprogramowanie nawigacji oferuje specjalne narzędzia nawigacyjne, szczególnie przydatne w transporcie towarów. Możemy wybrać wstępnie skonfigurowany rodzaj pojazdu lub też dodać pojazd niestandardowy, wprowadzając jego parametry, między innymi długość, szerokość, wysokość i więcej. Nawigacja wytyczy trasę zgodnie z obowiązującymi ograniczeniami. Ponadto zawsze dostaniemy propozycję trzech alternatywnych tras do wyboru. Dla każdej z nich zobaczymy również szacunkowy czas potrzebny na dotarcie do celu. Szeroka baza punktów P O I ułatwi nam znalezienie na trasie miejsc na odpoczynek czy też stacji benzynowych. Oprócz tego nawigacja zawiera także bazę fotoradarów i ograniczeń prędkości. Dzięki temu możemy odpowiednio wcześniej otrzymać ostrzeżenie o aktualnie obowiązującym limicie prędkości. Zarówno ostrzeżenia, jak i wskazówki nawigacyjne mogą być odtwarzane jako komunikaty głosowe poprzez wbudowany w urządzenie głośnik. Widoczny na górze ekranu pasek postępu w prosty sposób wizualizuje, jaka część trasy jest już pokonana i ile pozostało jeszcze do przejechania. Navitel E siedemset siedemdziesiąt siedem Truck wyróżnia się wbudowanym transmiterem F M, który odpowiada za nadawanie sygnału na częstotliwościach radiowych. Dzięki temu możemy korzystać z podpowiedzi lektora bądź odtwarzać ulubioną muzykę przez radio. Wystarczy wybrać tą samą częstotliwość F M w opcjach transmitera oraz na radiu w pojeździe. Slot na kartę microSD H C o pojemności do trzydziestu dwóch gigabajtów umożliwia między innymi przechowywanie dodatkowych map.